Mateusz Ułasewicz, Orlęta Trzciel, arbiter, przepraszam, jego trener Mieczysław Kuryś, wspaniała postać polskich zapasów, to jeden z tych zawodników, którzy w jaskini Lwa, w klubie Ryszarda Wolnego, w mieście Ryszarda Wolnego w Raciborzu, Mieczysław Kuryś wywalczył tytuł mistrza Polski, a Ryszard Wolny z nim nie przegrał, ale tego tytułu nie wywalczył. Jego podopieczny Ułasewicz ma brązowy medal Pucharu Polski. Zawodników, zawodnik niebieski to pierwsze miejsce Puchar Polski. Jego trenerem jest mistrz świata Dariusz Jabłoński. Walkę sędziują Antoni Obrycki, Poznań, kierownik maty, arbiter na macie
Ty prowadzisz walkę,
jest Michał Łojewski, Jelenia Góra, a sędzia punktowy Mirosław Wieczorkiewicz, Jelenia Góra, czterokrotny mistrz świata weteranów.
Cały czas skoncentrowany, skoncentrowany. Pamiętaj, gdzie jesteś, gdzie jesteś, w którym miejscu masz skoncentrowany.
I popatrzmy. jeden do zera prowadzenie niebieskich z hełma.
Nogi podchodzą, nogi pracują. Nie ma to ty prowadzisz, to ty prowadzisz wielo.
Słyszymy głos mistrza świata.
Możesz dojść do ręki, jak ci pasuje.
Nogi pracują.
Wszystko pewne. Zejścia żadne, nic nie, nic nie puszczaj. Na nogach chodzisz, na nogach, na nogach.
Na nogach chodzisz.
Pełna koncentracja. Masz do ręki, możesz dojść na swoje.
No i zrobił.
Jedź wolne. Nie, dobra.
Spokojnie, spokojnie.
Dawaj. Nic.
Koniec, koniec rundy. Będzie salto jednego z trenerów, jak jego zawodnik wygra olimpiadę. Wielu chyba wie, o kim myśli.
Tak jak ci pasuje, Gielo.
Cały czas Mateusz do łapy!
Tak jak ci pasuje, jeśli masz coś, to weź.
Pracuj, pracuj Mateusz!
O tak. Nie pozwalaj, żeby samo się toczyło. Samo się nie będzie toczyło, to ty prowadzisz walkę.
Chełm na wschodzie Polski, południowy wschód.
Dawaj, Gelu! Prawą ręką możesz ściągnąć, tak?
Trzciel, ziemia lubuska, gdzieś tam na zachodzie, bardziej na północ.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Trzciel,
Nogi, nogi, podchodzą, nogi!
Brójce, w Trzcielu tam rodzina Michalików, Monika Michalik, jej siostry, brat Tadeusz. Brójce.
Dawaj, Gelu!
Były tam zawody kobiet w stylu klasycznym.
Kolano do góry! Wszystko tylko pewnie, wszystko pewnie! Nogi, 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 nie, nie daj się puścić! Kontroluj to!
Nasz tegoroczny Wilczy pochodzi z Trzciela.
Dawaj, Gelu! Robisz! Trzymaj to! Trzymaj, Gelu, nic nie rób. Tylko pewnie! Tylko pewnie! Zaciągaj, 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 do góry swoje!
Wszystko Nie dał rady. A wspaniałe drugie miejsce zajął Mateusz Ułasewicz, Orlęta Trzciel.